Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić czekoladowe ciasto z jabłkami i budyniem. To wilgotne i puszyste ciasto bez miksera jest błyskawiczne w przygotowaniu oraz idealne dla początkujących. Zawsze się udaje. Przygotowujemy ciasto. Do jajek i cukru dodajemy olej i mleko. Mieszamy. Mieszamy mąkę, kakao, proszek do pieczenia, cynamon i wanilię. Jeśli lubicie ciasta z jabłkami, po tym filmie zobaczcie mój przepis na szarlotkę ucieraną. Mąkę łączymy z jajkami. Mieszamy krótko, tylko do połączenia składników. Zbyt długie mieszanie może spowodować, że ciasto wyjdzie suche. W masie mogą zostać grudki. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Wylewamy na blaszkę. Wciskamy kawałki jabłek. Świetnie sprawdzą się też inne sezonowe owoce, a także brzoskwinie z puszki. Pieczemy w 180 stopniach przez 40 minut. Studzimy upieczone ciasto. Jeśli nie macie czasu, możecie podać je w takiej formie bez budyniu, oblane lukrem lub polewą czekoladową. Gotujemy budyń z dwóch opakowań i 660 ml mleka. Mieszamy z masłem. Wykładamy na ciasto. Gorący budyń może spływać po bokach ciasta, ale łatwo wyrównać całość łyżką.
Studzimy. Do gorącej śmietanki lub mleka wrzucamy czekoladę i odstawiamy na kilka minut. Mieszamy do rozpuszczenia czekolady. Wylewamy na ciasto. Chłodzimy do stężenia polewy. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcjewkuchni.pl. Zobaczcie też przepis na szarlotkę ucieraną. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!